Szukam tych ryb, ale powiem Wam, kiepsko jak na razie. Cześć, witam Was, moi drodzy. Zobaczcie, jaka przepiękna pogoda dzisiaj, jesienna. Ani jednej chmurki na niebie. Tam słoneczko wstaje, woda czysta, chociaż podwyższona, ale czyściusieńka dziś jest idealna. Taka jak lubię. Łatwiej mi te ryby namierzyć na czystej wodzie niż na takiej mętnej. Bardzo lubię taką wodę. No i dzisiaj spróbuję tutaj swoich sił nad rzeką. Wziąłem z sobą dwie węteczki, ultralajcik, jedna na woblera. Trzecią mam w samochodzie, jakbym pojechał poniżej, jakby się tu nic nie działo, to spróbuję poniżej za okoniem. A tymczasem tutaj jakiś kleń, okoń, jak się uda, zobaczymy. No, pogoda dziś przepiękna, powinno być widać te rybki, jak będą. Chłodno z rana, bo 6 stopni, więc ta ryba też chyba siadła do dna. Na pewno to wpłynęło na nie. No i ciekawe, ciekawe jak to wpłynie na żerowanie. Już jest też długo po powodzi, ta rybka się powinna poustawiać. No i mam nadzieję, że uda się coś złowić. Trzymajcie za mnie kciuki. Jakieś drobne spławy tutaj widać. Drobnej rybki w tym prądzie. Nie wiem, co to jest, ale nic innego większego nie widzę. Przepiękny wschód słońca. Rozkładam węteczki. Dropshota sobie zostawiłem w samochodzie. Starczy tutaj, myślę, ten wobler. I na tantę wędka też wystarczy. Dziś się coś działo. Woda czyściutka dzisiaj, naprawdę. Tylko że tu ryby nie widać jak na razie, ale spróbować zawsze warto. Tutaj szybkie sprawdzanie będzie. Nic się nie będzie działo. Jadę w dół za okoniem. Tam większa szansa. Tutaj znowu większa szansa na klenia. Ciekawe, od czego by tu zacząć. Może od woblera. Wędki poskładane. Tu mam tantkę taką 5-centymetrową, wolfram 4 mm. Jedna wędka złożona, druga też. No i łowimy, no. Zobaczymy. Podbierak też jest ok. No to próbujemy swoich sił. Nie wiem, czy ryby będą dzisiaj brały. No nie będzie łatwo. <laughs> Spławów nie widać, ryb nie widać. Nie wiadomo, jak to wpłynie na brania.
Ale żadnych spławów, no. Jestem z samego rana. Nic się tu nie dzieje. Konie też nie wychodzą, woda jest przecież czyściusieńka. Już powinny tu gdzieś być. Ale tak mówię, no. Bardzo zimno z rana. Bardzo. 6 stopni nie pamiętam, żeby ostatnim czasem tak zimno było jak dzisiaj. Dzisiaj naprawdę chłodno. No i lecimy dalej. Tutaj się nic nie działo. Trzeba szukać tej rybki dzisiaj. I klenik. Pierwsza ryba zaliczona. Nie rzucaj się, bo bez zadzior. Pierwsza ryba jest, ale nie duża. Taki mały kleń wziął. Ale branie szkieło, aż kijem pociągło. Ciekawe co to wzięło, ale małe, no zobaczcie, maleńkie. <laughs> Takie to nie. No ale ładnie przywaliło. <laughs> Branie super. Tam jest dość głęboko. Może jakąś jaskółkę dać, taką większą. O, tylko spadało, już było uderzenie. O, następny. Może, o, ten lepiej walczy. No, nawet fajnie walczy. O, ten ładniejszy będzie. O, nie aż tak, ale już lepszy. Zobaczcie. O, pięknie. No, jakby jeszcze takie brały, no to spoko by była zabawa. Nie jest zły okoń, zobaczcie. Nie jest zły. Zaraz zobaczymy na pograniczu. Może się tam jakieś ustawiły lepsze ryby, ale wątpię. No, małe okonie. Ale biorą. Tylko spadnie i zaraz jest atak na to. O, siedzi. Porusza się tą <laughs> jaskółką zaraz. O, takie sobie okonki tutaj biorą. Ale nic większego. <laughs> Zabawa jest, no ale nie, idziemy zaraz dalej. Parę rzutów wykonam, czy czasem tam coś większego nie siedzi. Drugi, o, teraz było fajne branie, spadło.
No, trochę już godzinek jest, po 11. Nachodziłem się, zwiedziłem tą rzekę, ale kompletnie się tu nic nie dzieje, oprócz jakichś drobnych okoni. Jakiś mały klenik, to powiem wam, nawet spławów nie ma, więc jadę dalej szukać tych ryb. Kurczę, spociłem się, <laughs> nachodziłem się. No nic, no taka walka dzisiaj. Trzeba te ryby gdzieś namierzyć, no i spróbować je złowić. Na razie to tylko drobne okonie. No nic, jadę dalej. O proszę, okoń. Ładny. Pierwszy lepszy. Taki, <laughs> zobaczcie, jakie kolory ma. No, to chyba będę tu łowił, ale łyknął. Dało się. I pierwsza ryba taka. Poszedł. Dobra. Gumkę mi prawie zniszczył. Nic, łowimy dalej. Jaki mały okoń. Zobaczcie na dropa. Z drugiej strony go ściągłem na jaskółeczkę. Może jeszcze jakiś tam uderzy, ale to wszystko małe ryby. Proszę, jaki okoń. No, coś tu siadło, ale to pojedyncze ryby. Opa. Jest. Nieduże, ale jest. No. Na jaskółkę zawsze. Tutaj gdzieś na tym wlocie siedzą. Szukam tych ryb, ale powiem wam, kiepsko jak na razie. Parę okoni się udało większych złowić. Może teraz tu. Czy tu się da w ogóle łowić? No, można wjechać. Nie no, wydeptane. Może tutaj na dropshota. Zobaczymy tutaj. Hopa, hopa. Uff, ciepło.
Małych to pełno. Małych okoni wychodzi tutaj naprawdę sporo, ale większych nie ma. Teraz, o. Większy to zaraz inaczej bierze. No, udało się takiego. O, gdzie go tutaj dorwałem? Nie jest jakiś wielki, no ale już fajny. O, taki. No, na dropszocika. Tu gdzieś pod brzegiem siedzą. Ale woda <laughs> brudna. Z drugiej strony fajnie ta ryba chodzi. O, jest, zobaczcie, tylko wrzuciłem. Jak jest ryba, to no, może coś tutaj złowię. No, nie są jakieś kabany, no ale już takie do łowienia rozsądne. O. No fajny, fajny. <laughs> Fajny. To gdzieś z tego będę je. Ale dropszocik, mała jaskółeczka i są brania. Przynajmniej tu coś się dzieje. O, proszę. Następny. Jak się je trafi, to jeden za drugim. Oczywiście jaskółka. A one tu gdzieś na tym pograniczu stoją. No i brania ustały. <laughs> Czyżbym musiał wrócić do tej małej jaskółki? Dużo nie chcą walać. Ciężarek też dałem inny, żeby po prostu się pozbyć tych mniejszych okoni, żeby nie brały. O, proszę, większa jaskółka i już jest. <laughs> Wybadałem go. No nie jest jakiś wielki, ale większy. O. No i będziemy tak przeciągać. Zobaczymy, co to przyniesie, jakiś efekt, czy nie. Parę większych się może uda złowić.
Co to wziął? Kleja, zobaczcie. <laughs> Nawet u kleja przywaliła. <laughs> Na dropshota. Oczywiście już mnie zbrudziła. Miałem tą szmatkę tutaj gdzieś. Już człowiek uświniony przez białoryb. No nic, kombinuję. <laughs> Dalej może teraz na główeczkę. Na dropshota walam, tylko że małych sporo. Kurczę, no łatwo nie ma dzisiaj. <laughs> O, ta główeczka może będzie dobra. Spróbujemy coś tu założyć innego. Może coś takiego. Większy kąsek, może się skuszą. <laughs> Ciekawe, co to siadło. Ciągnę powoli, bo chcę zobaczyć. Za rybę. Sandacz. Proszę, sandaczyk <laughs> nieduży, ale jest. Siateczki. Ja mówię, coś ciężkiego. No, ale taki malacz. Ale jest. O, chodź tu. I taki sandaczyk, zobaczcie. Po dnie, po dnie i przywalił. No, ale na główeczkę trzeba było mu po dnie przesuwać. O, ledwie wisiał. Ale to jest maleństwo. Zobaczcie, taki mały. Opa. No, ale już wiemy, gdzie rzucać. Może się jeszcze jakiś coś trafi. Po dnie przesuwał będę główką. Może przywali. No ale branie było zaraz inne. Myślałem, że ładny okoń będzie, ale to sandaczek. Zobaczcie, jaki okoń. <laughs> Dałem sobie teraz delikatną stalkę, bo miałem obcinkę na taką białą gumę, zobaczcie. Ale ewidentnie coś się ruszyło, ale biorą teraz już ze środka i po dnie. Po dnie na główkę, klasycznie. Może coś uda się złowić tu jeszcze. Chyba się nie będę gdzieś ruszał, bo to nie ma sensu. I ten drapieżnik musi być. Ale kurczę, obcinkę miałem. Ciekawe co, czy sandacz obciął, czy szczupak, no coś na pewno. Aj, spadł, no skubaniec. <laughs> Jest. Nieduża ryba, ale wziął. Na białą gumę. Delikatnie. Zobaczcie, następny. <laughs> Sandaczyk. Nieduży, ale tu są. O. Przynajmniej gumkę potestuję nową. Ale tak trzeba było mu po tym dnie ruszać. One nie są jakieś skore do brania. Gdzie tą szmatkę mam? Takim trzeba przesuwać, że masakra. To nie są jakieś brania mega. Takie pstryk, pstryk, przy dnie i siedzi. Nie są głupie. Żerują chyba na drobnicy. Delikatnie biorą. O. Zobaczymy, co teraz wzięło. Oko. <laughs> Tą białą gumę, ale branie było zaraz inne. I samego dna. O, taki nieduży. No coś się tu przynajmniej dzieje. Do środka wziął. Zobaczcie, co mi się z gumą stało. No nic, testujemy dalej. Może teraz na to się działo nawet troszkę. To spróbujemy. Teraz na fiolecika. Taki z niebieskim. Zobaczymy teraz na to. Zobaczcie, jaka przepiękna pogoda. <laughs> Słoneczko tu nie widać, bo one tam zachodzi. Ale pogoda naprawdę bomba. Bomba pogoda. Może dlatego te ryby nie biorą. <laughs> No ale coś się tutaj dzieje. Nie są to wielkie ryby, ale jakaś zabawa jest. Potrenować można klasycznie na dziga. No i bawię się tu do wieczora. Może jeszcze uda się coś złowić. Zobaczymy. A teraz Wam jeszcze pokażę, co się sprawdzało, nie? Tutaj zobaczcie, jak potraktowały tą gumkę. Na to miałem sandaczyka.
Tutaj na tą też z ogonkiem. Na tamty nie próbowałem, ale właśnie takie z ogonkiem się najlepiej sprawdzały. Coś takiego. Albo ogólnie ta biała. Ostatnio sobie kupiłem taką gumkę <laughs> do testowania. To taka jaskółeczka pogrubiana. I na to miałem naprawdę sporo efektów. No już dużo mi tych gumek nie zostało ostatnio. A i wcześniej na małą jaskółkę na dropie brały. Już tu chyba, o jest, zaraz wam pokażę. Na taką małą jaskółeczkę na dropie te okonie tu spod brzegu. Ale teraz obijam po dnie, bo chcę coś większego złowić. Teraz cały czas łowię na jiga, na to mam najwięcej efektów. O najwięcej, coś się dzieje. I od czasu do czasu jakieś lepsze branie jest. Ale to nie są jakieś duże ryby, więc no nic, łowię dalej. Próbuję, może coś z tego będzie. Zobaczymy. Ale szczelił. <laughs> Nieduży, ale jest, zobaczcie. Takie biorą.
Co to mamy? Takie klepią, nieduże. Takie sandaczyki klepią, nic większego. Zawijam się do domu, powiem wam, chłodno się zrobiło, zimno, rybki już nie biorą, więc najwyższy czas zawinąć się do domu. Dzisiejszy dzień, powiem wam, tak średnio udany. Jakieś tam ryby złowiłem, nie narzekam. Tutaj trochę takie wybadałem, jakieś małe sandaczyki, okonie klepały, ale bardzo delikatnie, za to mogłem potestować swoje nowe gumki, co kupiłem ostatnio. Łowiłem też na jiga, na główce 3-gramowej, delikatnie po dnie przesuwałem, no i jakieś ryby się łowiło. Nie narzekam. Dzień w miarę udany. A z wami się żegnam i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.